Witamy wszystkich na zawodach miejskich, spinningowych zresztą. Dziękujemy, że tak licznie przybyliście. Organizacyjnie chcieliśmy powiedzieć, że osoby, które na kartach startowych mają numery od 1 do 30, proszone są tutaj do chłopaków do losowania, tak?
To za chwilę.
Będziemy dolosowywali drugą osobę do pary.
Za chwilę, za chwilę.
Odcinek udostępniony do wędkowania macie na mapach, tak? W parach dogadujecie gdzie, co i jak. Kolega z pary jest sędzią. Prosilibyśmy wszystkie ryby wymiarowe, aby robić zdjęcia, niekoniecznie z miarką, tak? Na tle miasta, żeby były po prostu do relacji.
Trzy gatunki ryb, no takie otrzymaliśmy zezwolenie z Mosiru, czyli sandacz, szczupak, okoń. Sandacz wymiar 50, szczupak wymiar 50. 750 punktów za złowioną rybę w tym przypadku i po 50 punktów za każdy centymetr powyżej.
Okoń 20 cm wymiar, 90 punktów startowo, 20 punktów za każdy centymetr powyżej wymiaru.
Żeby tam się nic nie wydarzyło, bo to naprawdę rywalizacja rywalizacją, ale zdrowie jest najważniejsze, także żeby tam jakoś nie za bardzo się nie wychylać, nie? Bo ryby do wody się łowi w kasztanie.
Nie rozchodzimy się, tylko na hasełko pracę w grupach.
Zapraszamy teraz.
Pierwsze 30 osób zapraszamy do nas na losowanie.
Startujemy!
Trzeba próbować mu.
Niestety parę centymetrów mu zabrakło.
Ale na szczupaka rzucałam cały czas, a tu widzę, że okonie po drugiej stronie.
Dalej, dalej idziemy.
Przed chwilą miałem 32 okonie.
Jednego się udało wyciągnąć. Na razie cisza.
No, czasami było, czasami nie, coś tam się działo.
Nie ma, nie ma.
Widziałeś, jaki miałem atak?
No jakieś tam pstryknięcie małe, ale to nie ta pora chyba.
Na krótkie sandaczyki i okonie. Nieduże.
Jedna rybka się trafiła, niestety niewymiarowa.
Od rana nie chce się za bardzo zmienić, ale walczymy dalej.
Walczymy!
No ogólnie dwa szczupaczki, ale oba krótkie, 46 cm. Tam jeszcze jakieś jedno, dwa brania.
Oprócz nieustająco dobrego humoru nic.
Dziękujemy jeszcze raz za udział w zawodach. Mam nadzieję, że zabawa się podobała. Trochę rybek padło. Teraz zaczniemy podsumowanie i rozdzielenie nagród.
Tutaj mamy karty osób, które nie złowiły żadnej ryby. I wśród tych osób losujemy nagrodę niespodziankę.
Szerokiej drogi.
Losujemy drugą osobę, również z tych osób, które nie złowiły żadnej ryby. Jest to bon o wartości 100 zł do realizacji w firmie Regata. Zapraszamy.
To w tej restauracji to się
Pierwszy bon w życiu. Było brawo? Nie było.
Teraz ja zaproszę 19 osób. Są to wszystkie osoby, które złowiły ryby. Za chwilkę się dowiecie, po co potrzebujemy was też do zdjęcia.
Czemu jestem na końcu? Wszyscy, którzy złapali ryby, dostają również bon z firmy Regata na zakupy.
Wszyscy, którzy nie złowili ryby, zajęli równe 20 miejsce, czego Wam gratuluję. Miejsce 19, zapraszamy do nas Rafała Justę.
Wow!
Miejsce 18, Zbisław Talarowski, 130 punktów. Miejsce 17, Beata Matyśkiewicz, 150 punktów. Miejsce 16, Damian Kuropatwa, 170 punktów.
Też ładnie. Ale połowili.
I Adam Kulik również 170 punktów.
O!
14 miejsce Michał Tuszyński, 180 punktów.
Niech będzie.
Miejsce 13 Rafał Smułkowski, 190 punktów.
Proszę. Sam go uczyłem dziś, nie?
Miejsce 12 Mirosław Szołucha, 210 punktów. Miejsce 11 Tomasz Rogowski, 230 punktów.
Proszę.
Miejsce 10 Jerzy Jóźwik, 300 punktów. Miejsce 9 Artur Karamon, 330 punktów. Ósme miejsce Szymon Hoffman, 350 punktów.
Od niedawna z nami, a łowi, nie?
Siódme miejsce Stefan Zakrzewski, 360 punktów. Teraz już będziemy zapraszać wyczytywane osoby. Kamil Gałczyński, miejsce szóste, 390 punktów. Tam zapraszamy. Miejsce piąte Sławomir Gołochowicz, 560 punktów.
Proszę bardzo, gratulacje. I jeszcze wędeczkę.
Puchary za piąte miejsce i za szóste Mosir ufundował wędka z Centrum Wędkarstwa w Gdańsku.
Podobno z punktu widzenia sportowca najgorsze, czyli czwarte miejsce Jarosław Hetmański, 620 punktów.
Puchar dla Ciebie. Też Mosir, wędka Centrum Wędkarstwa w Gdańsku.
Jeszcze nie.
I czapeczki Decathlon Przymorze.
Trzecie miejsce Daniel Glapa, 980 punktów.
Wow!
Za trzecie miejsce, proszę bardzo, Pomorski Przewodnik ufundował bon 200 zł. Centrum Wędkarstwa ufundowało kołowrotek spinningowy. Prezydent miasta Gdańska ufundował puchar. Wędkarski Świat ufundował półroczną prenumeratę miesięcznika, tak?
Ja może na razie tak symbolicznie.
Staniesz sobie na podium.
Symbolicznie ci przekażę tę prenumeratę w formie kalendarza.
Zapraszam drugie miejsce Konrad Wiśniewski, 1090 punktów.
Również prenumeratę.
Dziękuję.
Fundowaliśmy dla pana.
Będę miał wreszcie gazetę twoją.
Pomorski Przewodnik ufundował Ci czek za 300 zł. Poprosimy teraz
Poprosimy jeszcze Marcina Ortela, tak, z Marinero.
To jest czek na okaziciela. Mam nadzieję, że będziesz miał okazję złowić z nami łososia. Gratuluję.
Dużo? Prezydent miasta Gdańska ufundował dla Ciebie również puchar.
Dziękuję.
No nie ma niestety, nie mógł z nami być.
Zapraszamy do nas osobę, która zwyciężyła w naszym konkursie, w naszych zawodach. Krystian Babik, pierwsze miejsce, 1750 punktów.
Firma Corel, nasz sponsor, zajmuje się zaopatrzeniem do gazownictwa, ufundował nagrodę w wysokości 2000 zł.
Powiedz, jak to zrobiłeś.
Pucharek również prezydent miasta Gdańska dla Ciebie ufundował.
Wrócisz z takim talonem, to ja.
Tak.
Od razu na zakupy.
Czapeczka firmy Notroc, producenta wędek.
A już się mikrofalówka psuje.
Oczywiście prenumerata wędkarska.
Prenumerata wędkarska.
Krystian jest również zwycięzcą.
Mamy jeszcze nagrodę za największą rybę.
Co to było?
Pomorski szczupak 70 cm. Pomorski Przewodnik Wędkarski ufundował nagrodę specjalną w wysokości 1000 zł. Zapraszamy Konrada. Konrad może powie, jak gdyby z jakiej firmy. Wszyscy wiedzą.
Firma Nortros funduje bon w wysokości 1100 zł do wykorzystania w pracowni.
Dziękuję bardzo.
Gratulacje, będzie można sobie zbudować wędkę.
Oczywiście tutaj jeszcze czapeczka z takiej firmy i pudełko.
Czapeczka I komplecik przynęty.
Jeszcze komplet.
Proszę bardzo. Wśród osób, które nie złowiły jeszcze ryb, mamy do rozlosowania dwie nagrody, które koledzy przekazali. Pierwszą rzecz losujemy wędkę.
Centrum Wędkarstwa.
Losujemy jeszcze czapeczkę.
Na głowę.
Pasuje idealnie!
Ale leży.